Cześć wam wszystkim, z tej strony VeniVidiWicjusz, witam was w odcinku, w którym będę recenzował kartę Team of the Year Cristiano Ronaldo. Moi drodzy, to nie będzie zwykła, to nie będzie standardowa recenzja. Dlaczego? Jest już taka osoba na polskiej scenie YouTube, która robi tego typu recenzje i robi w to sposób profesjonalny, ciekawy i z zaangażowaniem. To jest kanał Kartomanii i DOMMANU. Moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć taką recenzję Cristiano Ronaldo i wielu innych graczy, zajrzyjcie na ten kanał, na pewno nie pożałujecie. Teraz przejdziemy do mojej mniej standardowej recenzji. Moi drodzy, jeżeli chodzi o tą kartę, no te, w tym odcinku postaram się wam odpowiedzieć, bo na pewno wielu z was nie miało okazji grać tą kartą, czy ta karta się różni od zwykłej złotej karty, czy to jest faktycznie mm, aż taka różnica, że warto płacić za tą kartę kilkanaście milionów więcej tak naprawdę. Wszystko pod koniec odcinka. Pierwsze zaczniemy od tego, w jakiej drużynie e, ta karta działała, moi drodzy. Jest parę kart Team of the Year, są dwie karty Informa. Jeżeli chodzi o napastnika, zamieniałem drugiego Second Informa Benzemę na Suareza, lepiej mi się grało. Pierwsza statystyka, moi drodzy, prędkość, przyspieszenie. Statystyka tej karty to dziewięćdziesiąt osiem. Moi drodzy, jeżeli się użyje jakiejś karty stylu, czy jastrząb, czy myśliwy, to ta e, statystyka będzie miała sto. Ta statystyka, moi drodzy, jest odczuwalna. To jest, moi drodzy, czołg wyprodukowany przez Ferrari. On się nie zatrzymuje, on jest diabłem, on jest strusiem, pędzi wiatrem. Nie do zatrzymania, nie do dogonienia. Ta statystyka, moi drodzy, się akurat zgadza. Druga statystyka, którą nazwałem kocie ruchy, czyli dribbling. Moi drodzy, jeżeli chodzi o dribbling tego zawodnika, jest to wszystko fajne, łatwo wychodzi, karta pomaga. Nie ma jakichś wielkich trudności, żeby wykonać pewne uskoki, ominięcia przeciwnika. Niemniej jednak dziewięćdziesiąt dziewięć driblingu nie jest zawsze wykorzystywane w meczach, ale jeżeli już chcecie coś tam podryblować, ta karta pomaga i wybacza pewne błędy. No i co tu by tu dużo mówić, jeżeli ktoś jest dryblerem, ta karta mu się przyda.
I can feel how it feels to be free again. I can dream again. I believe again. I see angels
Armatniość, strzały, moi drodzy, no ta statystyka ma dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeżeli chodzi o tą statystykę, też się zgadza, chociaż niekiedy można przesadzić, ufając za bardzo tej statystyce, przestrzelając po prostu ponad poprzeczką petardę taką, że rozrywa publiczność na strzępy. Oczywiście mówiąc jeszcze o strzałach, mówiąc o Cristiano Ronaldo, nie należy zapominać o strzałach z dystansu. Strzały z dystansu wchodzą, czy finezyjne, czy nie, one znajdą miejsce w siatce, moi drodzy. Statystyka dziewięćdziesiąt dziewięć jest pasującą, bo można tym gościem naprawdę naszczelać sporo brameczek. Moi drodzy, kolejną statystyką, która Was na pewno zainteresuje, to podania koleżeństwo. Jak on się sprawuje, moi drodzy, w drużynie. To jest bardzo dobra informacja dla osób, które chcą go używać mniej jako napastnika, a bardziej jako lewego pomocnika. Moi drodzy, te podania są celne. On zawsze znajdzie e, swojego kolegę, do którego mu to podanie dojdzie na główkę czy tam do nogi. Ta statystyka dziewięćdziesiąt podania jest naprawdę właściwa. No, nie mówię, że to jest Pirlo, prawda? Ale e, Wszystko pasuje. Moi drodzy, jeżeli chodzi o taką statystykę, którą nazwałem handicap, e, czyli w nawiasie powiedzmy skill, moi drodzy, ta karta wybacza błędy. Jeżeli mm, e, jakoś piłka się odbije, zawsze Cristiano Ronaldo Team of the Year do niej doskoczy. E, wyprzedzając przeciwnika, wyprzedzając e, innego kolegę z drużyny, po prostu on zawsze dojdzie do tej piłki jako pierwszy. Jeżeli się będziecie przepychać w jakiś taki sposób, to on się potknie, ale i tak doskoczy do piłki, i tak weźmie tą piłkę, zagarnie ją po prostu, wybacza wszystkie błędy, które robicie. No moi drodzy, możliwe, że za to się płaci piętnaście milionów, bo ten handicap jest w pewnym sensie odczuwalny.
You stop the bleeding, you bring me to life.
No, jest też yy, druga strona medalu. Moi drodzy, jest jeszcze taka statystyka, którą uwzględniam w swojej recenzji, która się nazywa Placebo. Dlaczego? Bo jak widzieliście teraz, strzeliłem bramkę Jordi Albo myśląc, że lecę Cristiano Ronaldo. Wiem, że tam jest napisane wszystko, ale tak się naprawdę zdarza. Tak ufacie tej karcie, że niekiedy możecie grać jakimś swoim lewym obrońcą, myśląc, że to jest Cristiano Ronaldo i strzelicie gola tak jak ja. Jeżeli chodzi, moi drodzy, teraz o oczekiwania, a rzeczywistość. Rage quity są częste. Zazwyczaj Cristiano Ronaldo, Team of the Year Cristiano Ronaldo otrzymuje e, Man of the Match. Zazwyczaj te oceny są powyżej ośmiu, niekiedy dziewięciu, niekiedy dziesięciu punktów. Czy ta karta się różni od Cristiano Ronaldo zwykłego, czyli tego dziewięćdziesiąt dwa? Jeżeli chodzi o Xboxa trzysta sześćdziesiąt, moi drodzy, e, ja aż takiej różnicy naprawdę nie odczuwałem. Ja tutaj mówiłem w samych superlatywach o jego statystykach, akceleracji, o jego driblingu, o jego mm, handicapie, o jego podaniach. Moi drodzy, jeżeli chodzi o kartę zwykłą Ronaldo złotą, ta karta jest na tyle zajebista, że ja aż tak tej różnicy nie odczułem. Moje odczucia były takie, że nie warto kupować tej karty tak naprawdę. Warto ją raz przynajmniej mieć w swoim składzie, jeżeli jesteście takim rasowym fifaczem, yy, rasowym handlarzem, yy, no po prostu wypada mieć w swojej historii kartę, która ma dziewięćdziesiąt dziewięć overall. Jednak jeżeli się tam zmagacie z handlem i z coinsami i macie problem, moi drodzy, odpuśćcie sobie tą kartę po prostu. Teraz wam powiem najważniejszą rzecz tak naprawdę. Co ta karta wam daje? Ta karta wam daje prestiż, tam wam, karta wam daje och, ach, ech, wow. Na początku jak ktoś ma włączony mikrofon i to wam daje ta karta, moi drodzy, że y, koledzy wam będą zazdrościć, że ludzie się będą w jak zobaczą y, tą kartę w waszej drużynie. I o to myślę w pewnym sensie też chodzi, bo, no bo jeżeli chodzi o same granie tą kartą, Not in form, czyli nie w formie. Zwykły Cristiano Ronaldo jest na tyle wspaniały, że nie trzeba mieć e, Team of the Year Cristiano Ronaldo, aby spełnić swoje oczekiwania względem Cristiano Ronaldo i grania nim w swojej drużynie. Moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podoba ta recenzja. Nie jest zrobiona w standardowy sposób, bo tak jak mówię, na kanale DOMMANU znajdziecie standardową recenzję. W tym momencie się z Wami żegnam, czekam na Wasze lajki, czekam na Wasze subskrypcje, czekam na Wasze komentarze, bo na pewno już w przyszłym tygodniu kupuję Pele i też zamierzam recenzję dla Was tego typu zrobić, bo jeżeli chodzi o Pele, jeszcze nigdy nim nie grałem. Moi drodzy, w tym momencie Was żegnam, trzymajcie się, jesteśmy w stałym kontakcie, do usłyszenia, cześć!